Moi drodzy, chwała i cześć naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Moi drodzy, dzisiaj mamy dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj, teraz Polska, nasz kraj trwa w tak zwanym Wielkim Poście. Od bodajże zeszłego tygodnia nasz kraj pości. Nie jestem osobą religijną, wczoraj do, dlatego wczoraj dowiedziałem się od mojego zaprzyjaźnionego sąsiada, że jest Wielki Post i oni czczą ten post i jedzą codziennie warzywa, ryby i zamienili po prostu mięso na lekkostrawne potrawy, na przykład na ryby. I wiem, że wielu religijnych Polaków, wielu Polaków, którzy jesteście religijni, trwacie dzisiaj, w ten czas, w tak zwanym właśnie Wielkim Poście i, i zamieniliście mięso, kiełbasę i inne przyjemności na takie na przykład jak ryby, takie rzeczy do jedzenia. Godne podziwu, godne naśladowania, godne, żeby brać przykład. Jedyne ale, które budzi moje, to dlaczego dzisiaj też nagrywam ten film, te krótkie przesłanie, to jest to, że musimy zadać sobie pytanie, czy na pewno Bóg, którego czcicie, Bóg, którego wyznajecie, Bóg, w którego wierzycie, czy aby na pewno chce tego od was? Czy aby na pewno Bóg, którego wyznajecie, do którego się modlicie, powiedział, że czas postu to jest czas mm, zostawienia mięsa, a jedzenia ryb? Czy to jest czas, w którym możecie na przykład jeść rybki, ale żyć tak jak żyjecie? Jeść obiad, a jednocześnie oglądać seriale, które zazwyczaj wylewa się, a z nich zdrada, bezbożność, intryga, coś, co, czym Bóg się brzydzi. Czy tak powinien wyglądać post? Czy, czy Bóg tego od ciebie wymaga, takiej formy uczczenia Go przez taki post, że zostawisz ryby, zostawisz, przepraszam, mięso, a zaczniesz jeść ryby, ale nic poza tym nie zmienia się w twoim życiu? Przyglądnijmy się. Przyglądnijmy się, co Bóg mówi, jaką ma wolę. Posłuchajcie mnie, moi drodzy. Bóg dał nam Słowo Boże, dał nam Biblię. Bóg mówi do nas przez Słowo Boże. Zostawił całą swoją wolę, wszystko, co jest nam potrzebne do poznania Boga, do poznania Jego woli. Wszystko zostawił nam w Słowie Bożym. Całą swoją Bożą wolę przelał przez ludzi, którzy byli natchnieni Duchem Świętym. Przelał na Biblię.
Jeżeli chcesz poznać Boga, to najlepszym i najpewniejszym sposobem jest Słowo Boże, bo to jest Jego Słowo. To jakbyś chciał poznać autora jakiejś książki, czytasz jego książkę i poznajesz go osobiście, poznajesz jego charakter. Wszystko tutaj jest, czego potrzebujesz do wiary. Wszystko tutaj jest, czego potrzebujesz do poznania naszego dobrego Boga. I jeżeli chcesz zobaczyć, czy post, w którym teraz trwasz, jest zgodny z Bożą wolą, to chciałbym Cię odesłać do Księgi Izajasza, pięćdziesiątego ósmego rozdziału. Ale pozwól, że teraz przeczytam Ci ten krótki fragment i zobaczymy, czy post, który teraz trwa, jest tym postem, który Bóg honoruje. Księga Izajasza, pięćdziesiąty ósmy rozdział. Wołaj na całe gardło, nie powściągaj się, podnieś jak trąba swój głos i wspominaj mojemu ludowi jego występki, a domowi Jakuba jego grzechy. Wprawdzie szukają mnie dzień w dzień i pragną poznać moje drogi, jakby byli narodem, który popełnił sprawiedliwość i zaniedbał prawa swojego Boga. Domagają się ode mnie sprawiedliwych praw. Pragną zbliżenia się do Boga, powiadając: dlaczego pościmy, a Ty tego nie widzisz? Dlaczego umartwiamy nasze dusze, a Ty tego nie zauważasz? Oto w dniu waszego, waszego postu załatwiacie swoje sprawy i, uciesz- i uciskacie wszystkich swoich robotników. Oto, gdy pościcie, kłócicie się i spieracie i bezlitośnie uderzacie pięścią. Nie pościcie tak, jak się pości, aby został wysłuchany wasz głos z wysokości. Czy to jest post, w którym mam upodobanie? Dzień, w którym człowiek umartwia swoją duszę, że się zwiesza swoją głowę jak sitowie, wkłada wór i kładzie się w popiele? Czy coś takiego nazwiesz postem i dniem miłym Panu? Lecz to jest post, w którym mam upodobanie, mówi Pan, że się rozwiązuje bezprawne więzy, że się zrywa powrozy jarzma, wypuszcza na wolność uciśnionych i łamie wszelkie jarzmo, że podzielisz twój chleb z głodnym i biednym bezdomnym przyjmiesz, i biednego bezdomnego przyjmiesz do swojego domu. Gdy zobaczysz nagiego, przyodziejesz go, a od swojego współbrata się nie odwrócisz. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza poranna i twoje uzdrowienie rychło nastąpi. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą, a chwała Pańska będzie twoją tylną strażą. Gdy potem będziesz wołał, Pan cię wysłucha.
A gdy będziesz krzyczał o pomoc, odpowie: oto jestem. Gdy usuniesz spośród siebie jarzmo szydercze, pokazywanie palcem i bezecne mówienie. Gdy głodnemu podasz swój chleb i zaspokoisz pragnienie strapionego, wtedy twoje światło wzejdzie w ciemności, a twój zmierzch będzie, a twój zmierzch, przepraszam, będzie jak południe. I Pan będzie ciebie stale prowadził i nasyci twoją duszę nawet na pustkowiach i sprawi, że twoje członki odzyskają twoją siłę i będziesz jak ogród nawodniony i jak źródło, którego wody nie wysychają. Twoi ludzie odbudują prastare gruzy, podźwigniesz fundamenty poprzednich pokoleń i nazwą cię naprawiaczem wyłomów, odnowicielem, aby w nich można było mieszkać. Amen. Księga Izajasza, pięćdziesiąty ósmy rozdział, od pierwszego do dwunastego wersetu. Moi drodzy, w tym fragmencie Pan Bóg wyraził swoją wolę odnośnie postu. I mówi tak. Oto gdy pościcie, kłócicie się i spieracie i bezlitośnie uderzacie pięścią. Nie pościcie tak jak się pości, aby został wysłuchany wasz głos w wysok- wysokościach. Co tu dodać, moi kochani? Pan Bóg mówi, że my, ludzie, pościmy, zamieniając mięso na rybkę, jajeczko na jakąś tam wędlinkę, bądź odwrotnie. Ale nasze serce jest takie same. Kłócimy się, spieramy, walczymy o swoje, myślimy o sobie. Wlewamy w siebie poprzez internet, poprzez telewizję brudy, bezbożność. I Bóg mówi wtedy, żyjecie w tym poście, jakbyście nie pościli. Czy to jest post, w którym mam upodobanie? Ano nie. Po pierwsze, Bóg nawet nic nie wspomniał tutaj o jedzeniu, ani o zamianie jedzenia. Nie mówi o żołądku. Mówi o nastawieniu serca. Twoje serce ma zostawić to wszystko, odrzucić. Całą bezbożność, którą żyjesz. Masz zaprzestać kłócić się. Jeżeli wokół ciebie jest ktoś, z kim żyjesz w nienawiści, twój sąsiad, sąsiadka, w szkole, w pracy, ktokolwiek, masz wpierw iść i się z nim pogodzić. Masz wyprostować wszelką drogę przed Bogiem. Masz przestać kłamać, cudzołożyć. To jest post, który Bóg honoruje, w którym ma upodobanie. Bóg dalej mówi w tym słowie, w tym fragmencie, że jeżeli widzisz bezdomnego, nakarm go. Widzisz nagiego, odziej go. Przyjmij do domu bez, bez, bezdomnego, nakarm go, uhonoruj go, pomóż mu. Nie żyj tak, jak żyłeś. Nie rób tego, co codziennie robisz, tylko zamieniając jedzenie na jedzenie.
A często tak jest. W naszej polskiej kulturze, w naszej religijnej kulturze i tak mówię tutaj naszej katolickiej kulturze, post jest obchodzony z wielką pompą. Kilkakrotnie w roku, jeżeli się nie mylę. Ale cóż tego, cóż z tego, moi drodzy, skoro jecie rybkę, a nie mięcho, a wasze serce dalej jest pełne grzechu i nieprawości, wasze serce jest bezbożności. Cóż z tego? Post się kończy, zaczynacie jeść tak jak jedliście, serce w tym samym stanie, nie pojednaliście się z wrogami, nie nakarmiliście bezdomnego, nie krzyczeliście przed Bogiem, żeby uratował was z waszych grzechów. Zrobiliście tylko, że tak powiem wprost, odbębniliście religijny rytuał, który w ogóle na was nie wpłynął. Moi drodzy, nie tak ma być. Nie tak Bóg to widzi. Nie tego Bóg chce. Moi drodzy, w Słowie Bożym masz wszystko napisane. Moi drodzy, przeczytam wam jeszcze raz od szóstego fragmentu, jaki post Bóg honoruje. Bóg, który dał nam Biblię. Bóg, Stwórca tego świata. Bóg, który dał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł za wszystkie nasze grzechy, dzięki któremu możemy zostać zbawieni. Dzięki Jego łasce. Posłuchajcie, co Bóg mówi i jaki post honoruje. Szósty werset. Lecz to jest post, w którym mam upodobanie. Jest forma postu, w którym Bóg ma upodobanie. I posłuchajcie mnie, co On mówi. Że się rozwiązuje bezprawne więzy. Bezprawne więzy. Jesteś związany czymś bezprawnie? Rozwiąż to. Przestań. Oszukujesz, kręcisz w pracy, wystawiasz na przykład lewe faktury, okradasz kogoś, plotkujesz. Przestań, zerwij. Koniec z tym. To jest post, w którym Bóg ma upodobanie. Po, że się zrywa powrozy jarzma. Wszystko, co cię krępuje, nałogi, zniewolenia. Zerwij to dzisiaj. Wypuszcza na wolność uciśnionych i łamie je wszelkie jarzmo. Moi drodzy, wypuszczasz na wolność. No, nie żyjemy w czasach niewolnictwa, ale czasami kogoś tak nienawidzimy i trzymamy go tutaj w swoim sercu. Wypuść go, oddaj to, zostaw to. Że podzielisz twój chleb z głodnym i biednym bezdomnym. Przyjmiesz go do domu. Kiedy ostatnio podzieliłeś się z kimś chlebem? Kiedy przyjąłeś kogoś do swojego domu? Nie przyjaciela, nie kumpla, nie koleżankę. Kogoś spotkanego na ulicy, kto siedzi na dworcu i, i jest głodny. Kiedy ostatnio go zaprosiłeś do domu? Czy kiedykolwiek w ogóle zaprosiłeś kogoś?
Gdy zobaczysz nagiego, a przyodziejesz go. Przyodziałeś kiedyś człowieka, który nie ma butów w zimę? Cały Radoń zasypany. Bezdomni chodzą. Czy dałeś mu? Nie mówię, że ściągnąłeś może swoje buty, ale czy, widząc jego nagość, widząc to, że on marznie, czy przeszłeś obojętnie, mówiąc, no dobra, nie mam czasu, bo to i tamto, pewnie są inni, którzy to robią. Nie, Bóg mówi osobiście o tobie i do ciebie. Czy to zrobiłeś? A od swojego współbrata się nie odwrócisz. Wokół nas ludzie chodzą w grzechach, ludzie chodzą w biedzie, ludzie chodzą wystraszeni, chorzy. Ile tych ludzi dzisiaj minąłeś i przeszłeś pomimo? Ilu minąłeś? Albo na nich nie spojrzałeś, albo szybko, jeżeli cię sumienie ruszyło, znalazłeś szybciutko wymówkę. Ilu takich ludzi dzisiaj ominąłeś? I moi drodzy, żebyśmy byli szczerzy, nie chcę tu nikogo osądzać, to nie ja osądzam. Ja wam tylko czytam Słowo Boże. Bóg jasno się wypowiedział, że nic mu po tym, że ty jesz rybkę. Nic mu po tym, że ty zamieniłeś tłuste przyprawy, e, potrawy na lekkostrawne. Nic mu po tym, że poszedłeś do kościoła. Nic mu po tym, że chodziłeś cały tydzień do kościoła. Nic mu. Ponieważ on nawet o tym nie mówi. On nawet o tym z tobą nie rozmawia, z nami nie rozmawia. On mówi, czego nienawidzi w tym poście. Nienawidzi tego, że żyjesz dalej bezbożnie. I wyrzuca nam to, że nie robimy tego, co powinniśmy robić. Że nie zrywamy więzów grzechu, że nie idziemy przeprosić ludzi, których skrzywdziliśmy, że trwamy w swoim uporze i nienawiści, że nie zwracamy uwagę, uwagi na naszych ziomków, naszych mijanych, tych, którzy mają się gorzej i którym gorzej jest w życiu. Bóg do twojego postu się nie przyznaje, jeżeli nie robisz tego tak, jak On tego wymaga i tak, jak On to ustanowił. Myśl sobie, co chcesz. Może się na mnie obrazić, może się ze mną nie zgadzać. Możesz powiedzieć, ale u nas w kościele tak robią. Mnie to nie obchodzi. Co robią w kościele? To może być nawet największy kościół świata. W Polsce yy, według statystyk plus minus około dziewięćdziesiąt procent Polaków deklaruje się jako ludzie wierzący. Ale w co wierzący? W Boga? Jakiego Boga? Jak większość go nawet nie zna. Słowo Boże też powiedziało, że diabeł i demony też wierzą i drżą. Słuchajcie, diabeł i demony. Całe piekło wierzy w Boga i drży. Chociaż piekło przynajmniej drży. Całe piekło wierzy w Boga.
Więc to, że wierzysz, to jeszcze nie wszystko. Musisz być posłuszny. Prawdziwa wiara widoczna jest w posłuszeństwie Jego Synowi. Prawdziwa wiara jest obrazem posłuszeństwa Jego Słowu. Czy jesteś posłuszny woli Bożej? Czy pościsz tak, jak Bóg tego chce? Czy tylko zamieniłeś jedzonko na jedzonko? Odpowiedz sobie. Odpowiedz sobie, kto jest twoim Bogiem. Ja rozumiem. Ja też ciebie rozumiem. Jeżeli pierwszy raz dzisiaj słyszysz ten fragment z Księgi Izajasza pięćdziesiątego ósmego rozdziału na temat postu i pierwsze, jaka kontra ci się powinna nasunąć, to jest taka, ale u mnie w kościele tak robią, tak nas nauczali. No niestety, przepraszam, ale okłamali cię. Okłamali cię, ponieważ przeczytałem ci Biblię, przeczytałem ci Słowo Boże, przeczytałem ci z Biblii, że zostałeś okłamany. Tym, którym powierzyłeś swoją duszę, prowadzenie swojej duszy, kapłani, którzy sprawują nad tobą władzę, okłamali cię. Ponieważ nie chodzi o to, żeby posypać głowę jakimś popiołem, nie chodzi o to, żeby zjeść rybkę, jajeczko. Chodzi o to, żeby rozedrzeć swoje serce, rozedrzeć, zerwać więzy grzechu, zerwać powrozy jarzma, pogodzić się z wrogami. Nieważne, być może to oni tobie zrobili na złość. Być może oni są winni, ale Bóg mówi w innym fragmencie, Pan Jezus mówi, zostaw swój dar, zanim pójdziesz, zanim go złożysz na e, ołtarzu, ale idź i pojednaj się ze swoim wrogiem. Ty masz to zrobić. To jest twoja odpowiedzialność jako osoby wierzącej. Tego Bóg od ciebie nie wym- tego Bóg od ciebie wymaga, a nie tego, żebyś jadł rybkę. Więc mój drogi, kochany Polaku, Polko, kimkolwiek jesteś i mnie teraz słuchasz, zachęcam cię, zachęcam cię, żebyś ten czas Wielkiego Postu poświęciła, tak jak Bóg tego chce. Zaglądnij do pięćdziesiątego ósmego rozdziału Księgi Izajasza. Tam masz wzór, jak powinieneś pościć. Ja już go czytałem, na ten temat troszeczkę mówiłem. Być może nigdy nie miałeś Biblii w ręku. Być może masz Biblię, ale ta Biblia leży zakurzona gdzieś na szafce i nigdy jej nie używałeś. Być może powiesz coś takiego, eee, kim on jest? To ten, tam na przykład ksiądz, pięć lat studiował na mszę, yy, mszę, co ty nie robi, to ty niby wiesz od niego lepiej? Nie chodzi, kto wie lepiej. Chodzi o to, gdzie leży prawda, a prawda leży zawarta w Słowie Bożym. I dzisiaj wam przeczytałem, że Bogu nigdy nie chodziło o zamianę jedzenia, o posypanie głowa, głowy popiołem, ale chodziło o rozdarcie swojego serca, o pokutę, o zostawienie grzechów, o pomoc bliźniemu. I to jest post. I to jest post, w którym Bóg ma upodobanie. A później już dalej wylicza, jakie błogosławieństwa płyną z postu. Takiego jak postu, jakiego Bóg chce.
Zachęcam cię, żebyś sam osobiście poznał wolę Bożą, żebyś nie zdawał się nawet na największe religijne dogmaty. Możesz powiedzieć, mój dziad, pradziad, wszyscy tak robili. Więc, więc teraz ty mówisz, przewracasz wszystko do góry nogami i mówisz, że jest inaczej. Twój dziad i pradziad też mógł żyć, żyć w kłamstwie i być karmiony kłamstwem. I mógł nigdy nie dojść do momentu w swoim życiu, że powiedział, hej, sprawdzę, jak się sprawy mają. I otworzyć Biblię i samemu za, zacząć szukać. Więc oni też mogli żyć w kłamstwie, nieświadomości. Ale dzisiaj odpowiedzialność leży po twojej stronie. Zwracam się też, tak myślę, bo wczoraj rozmawiałem z właśnie z moim przyjacielem, który jest głową rodziny. Zwracam się też przy okazji do mężów, głów rodzin. Wy jesteście odpowiedzialni za krzewienie Ewangelii w waszym domu, za krzewienie wiary. Wiary w prawdziwego Boga, nie wymyślonego. Zaglądnijcie do Słowa Bożego. Sprawdźcie, czy was okłamuje, czy tak się sprawy mają. Bo jeżeli was okłamuje, to niech to, co ja mówię, zostanie przeklęte. Ale jeżeli mówię prawdę, a wy inaczej to robicie, to jesteście w miejscu przekleństwa. I wycofajcie się z niego. Zacznijcie honorować Boga, Jego wolę, Jego słowo zawarte w Biblii. A On was pobłogosławi. Pobłogosławi ciebie i cały twój dom. Weźcie Biblię, zacznijcie czytać i pozna- poznawajcie, czego Bóg od was chce i żąda, czego Bóg od was wymaga, co wam dał, a dał wam najwspanialszy dar, zbawienie w Jezusie Chrystusie. Poznajcie Boga, skosztujcie, jak dobry jest Pan, mówi Słowo Boże. Może to przewróci wasz światopogląd, światopogląd odnośnie wiary, ale to nic. Lepiej, żeby to przewróciło, a żebyście poznali prawdziwego Boga i zostali zbawieni, niż jako religijni nawet ludzie poszli do piekła. Rozumiecie? Możecie pójść na wieczne potępienie, nie znając Boga, nie znając Jego woli. A to jest straszna rzecz. Co innego człowiek niewierzący w Boga, a co innego ty, który mnie teraz słuchasz i mówisz, że wierzysz w Boga, a jednocześnie żyjesz tak, jakbyś Go nie znał. Robisz wszystko, czego On nie, nie chce od ciebie, nie wymaga i nie żąda. A robisz to dlatego, że nie poznałeś Go, jakim jest naprawdę. Zobacz, na zakończenie dam ci przykład. Kupujesz auto. Bierzesz je w ciemno? Każdy, kto kupuje auto, sprawdza je, jedzie do mechanika, jedzie na warsztat, podłącza do komputera. Sam około pół roku temu kupowałem auto, więc wiem, o czym mówię. I wiem, że wszyscy tak robią. Sprawdzacie papiery, czy aby na pewno są legalne. Wszystko sprawdzacie, żeby było tak, jak trzeba. Kiedy idziecie do pracy, czytacie kodeks pracy. Ile będziecie pracować, ile wam się należy, jakie nagrody, jakie kary, jakie obowiązki, przywileje. Sprawdzacie wszystko.
Żeby nie być naiwnymi. Więc dlaczego w sprawach wiary jesteście laikami? Dlaczego w sprawach wiary podchodzicie, bo ktoś wam powiedział? Ktoś wam mógł kłamstwo sprzedać. Nawet ja sam apeluję do was, żebyście sami zaglądali do Słowa Bożego, do Biblii, żebyście sami skonfrontowali, czy to, co mówię, jest prawdą, czy tak się sprawy mają. Naprawdę, skonfrontujcie to ze Słowem Bożym, co mówię. Ale jeżeli nie macie Biblii, bo być może jesteście ludźmi, którzy nie mają Biblii, to pod tym filmem napisz do mnie w komentarzu, bądź w jakiejś innej formie skontaktuj się, a tobie wyślemy. Dla przypomnienia, czytałem dzisiaj z księgi Izajasza z pięćdziesiątego ósmego rozdziału, który nosi podtytuł Prawdziwy i fałszywy post. Dla podsumowania, Pan Bóg powiedział, że post, który On honoruje, jest postem, który wymaga od ciebie porzucenia grzechów, zerwania z nienawiścią, zerwania z wszystkimi grzechami, spogodzenia się z najbliższymi. Post, który On honoruje, to jest ten, w którym nakarmisz bezdomnego, w którym odziejesz ziomka wokół siebie, którego widzisz, któremu się gorzej ma. Post, którego On nie honoruje, którym się brzydzi, to jest ten post, w którym niby pościsz, ale żyjesz, jakbyś żył w nienawiści, w jakichś grzechach, po prostu jakby Boga nie było. Post, w którym On się brzydzi, to jest post taki rytualny, religijny, forma dla formy, treść dla treści i tylko ciało. A Bóg chce, żebyś rozerwał swoje serce, żeby serce kamienne zostało zamienione w serce mięsiste. I o tym mówi pięćdziesiąty ósmy rozdział Księgi Izajasza. Dzisiaj mam nadzieję, że jest to dzień dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że to jest dzień, w którym zreflektujesz się, sprawdzisz, jak się sprawy mają. Dzień, w którym albo skontaktujesz się ze mną i ci wyślę Biblię, albo dzień, w którym po nagraniu tego powiesz, co on gada, sprawdzę w Biblii, czy taka jest naprawdę. To jest dzień, w którym się przekonasz. Ufam i wierzę w to. Niech Słowo Boże będzie najważniejszym priorytetem w Twoim życiu. Niech ono Cię prowadzi we wszystkich sprawach. Tak jak powiedziałem, jeżeli idziesz do pracy albo kupujesz auto, sprawdzasz, czy wszystko jest zgodne z prawdą. Nie bądź laikiem w sprawach Słowa Bożego. Nie bądź laikiem w sprawach Biblii. Nie bądź laikiem i leniem w sprawach swojego zbawienia. Zaufaj Panu Jezusowi Chrystusowi. Zaufaj żywemu Bogu. Zaufaj Słowu, które nam dał. A Bóg zamieszka w Twoim sercu, zamieszka w Twoim domu i będzie Cię błogosławił. Chwała Mu i cześć. Niech Was Bóg błogosławi, kochani. Soli Deo Gloria.